Cześć, mam Cię, widzę, że jesteś i to bardzo fajnie, bardzo się cieszę, dlatego że Agnieszka dzisiaj przygotuje coś, na co czekaliście już dość długo. Przy ostatnich przepisach pokazywała Wam, co robić z zakwasem na żurek, a dziś w końcu nadszedł ten dzień, w którym zrobi żurek i podobno troszeczkę to trwa. Więc zapraszam Was na film i oddaję głos Agnieszce. Na razie!
Mam na imię Agnieszka i witam Was w mojej kuchni. A za kamerą stoi Mariusz, który przed chwilą się do Was nagadał. Zapraszam Was dzisiaj do zrobienia żurku, typowej wielkanocnej zupy. I będziemy potrzebować zakwas. Tutaj kliknijcie kartę z przepisem. Będziemy potrzebować kawałek jakiejś wędzonki. Może być to surowy wędzony boczek, wędzone żeberka, czy jakieś wędzone nawet kości. Ja mam akurat boczek z kawałkami żeber. Białą kiełbaskę oczywiście. Ilość białej kiełbaski musicie dopasować do ilości osób, która ten żurek będzie jadła. I na wywar potrzebujemy kawałek selera, cebulkę, marchewki, pietruszkę i tutaj mam własny por z lubczykiem, który zamroziłam jeszcze jak był w ogródku. Ale już niestety mi się kończy. Potrzebujemy jeszcze czosnek, liść laurowy, pieprz w ziarnkach i parę kulek ziela angielskiego. No i oczywiście jeszcze chrzan, sól, pieprz, wodę i garnek, w którym to wszystko ugotujemy. Przygotowani? To zaczynamy. Wrzucamy nasz kawałek wędzonki, warzywka, czosnek zostawiamy, wrzucamy ziele angielskie, liść laurowy i pieprz w ziarnkach. Wody wlewamy tyle, aby zakryte były warzywa i nasza wędzonka. Przykrywamy i włączamy kuchnię. Jak się zagotuje, zmniejszamy ogień i gotujemy do miękkości właśnie wędzonki czy, czy żeberek wędzonych, które tutaj użyjemy. To już sami wybierzecie albo na co macie ochotę. Zapomniałam Wam jeszcze dodać, że jest potrzebny majeranek. Obowiązkowo.
Już go tutaj mamy. A zanim nam się tutaj to wszystko zagotuje, polecam Wam zrobić przepyszny boczek pieczony. Kliknijcie tutaj kartę z przepisem. Pod filmem znajdziecie link do bloga, gdzie jest dokładny przepis z wszystkimi składnikami, jakie są potrzebne do zrobienia żurku. Jesteśmy również na Instagramie, dołączcie do nas, klikajcie serduszka i piszcie komentarze.
Powiem Wam, co robię. Oglądam film akcji, co się dzieje w garku i właśnie widzę, raz poskakuje marchewka, za chwilę poskakuje pietruszka. Coraz więcej bąbelków. Właśnie wypłynęło jedno ziarenko, które przedtem było widocznie przyciśnięte wędzonką. I co ciekawe, to jest bardzo interaktywny film, dlatego że mam wpływ na to, co się dzieje w garku i mogę zrobić klik i już bąbelki będą wolniej leciały. Pasjonujące. A teraz robię ciap i zamknięte.
Zakwas, który nam się kisił, należy porządnie właśnie wymieszać w słoiku i przecedzić przez sitko. Ja już mam tu przecedzony, ponieważ na sitku zostaną nam przyprawy, które były w tym zakwasie, a do zupy nie są nam potrzebne i żeby po prostu się tam nie plątały. Więc ja już mam przygotowany, od lat przecedzony, gotowy właśnie do użycia. Jeżeli nie zamieszacie porządnie, to nie przecedzicie całego zakwasu, mąka zostanie Wam na dole. A o to chodzi, że potrzebujemy całość. I tą wodę, i tą mąkę, która jest właśnie w zakwasie. Zapraszam Was do zrobienia białej kiełbaski, pieczonej oczywiście. Tutaj kliknijcie kartę z przepisem. Taką właśnie białą kiełbaskę surową będę teraz dodawała do żurku, a wcześniej ją piekliśmy. piętnaście minut przed końcem gotowania naszego wywaru do żurku dokładamy białą kiełbasę. Kiełbasę oczywiście należy wcześniej umyć. I dodajemy teraz czosnek. Należy go przed dodaniem lekko zmiażdżyć. Wtedy szybciej się uwolni aromat.
Przykrywamy i jak się zagotuje, to gotujemy piętnaście minut i będzie koniec gotowania. Ale zanim skończymy gotowanie wywaru na żurek, to zapraszam Was do zrobienia czerwonego barszczu. Kliknijcie tutaj kartę z przepisem. Zagotowało się, zmniejszam teraz moc palnika i będzie się gotowało na wolnym ogniu piętnaście minut. A ja Wam polecam przepyszną zupę krem z selera. Kliknijcie tutaj kartę z przepisem. Gotowanie dobiegło końca. Teraz nasz wywar przecedzamy do drugiego garnka. Stawiamy z powrotem i włączamy. Dodajemy teraz troszkę soli. Później jeszcze dosolimy w razie potrzeby. Pieprz. I teraz mieszamy porządnie nasz zakwas. I w zależności jak kwaśną zupę, czyli żurek lubimy, to tyle musimy dodać zakwasu. Zakwas mamy porządnie wymieszany. Nasz wywar się zaczyna gotować, więc wlewamy zakwas. Możemy spróbować, czy taka kwaśność nam wystarczy, czy jeszcze po prostu jeszcze troszkę możemy dodać. Wystarczy. Po prostu musicie sprawdzić i jeżeli uważacie, że jest za mało kwaśne, to jeszcze dodajecie zakwasu. Teraz czekamy, aż nam się zagotuje i tak dwie trzy minutki pogotujemy, ale już możemy w tym czasie dodać taką garstkę lub łyżkę majeranku. Należy co jakiś czas zamieszać, żeby nam tam się nie przypaliło od spodu.
Gotowanie żurku dobiegło końca. Zaprawiamy teraz słodką śmietanką, ale dosłownie tak dwie, maksimum trzy łyżki, w zależności jak dużą porcję żurku macie. Wtedy żurek będzie bardziej aksamitny. I dodajemy chrzan. Chrzanu ilość jest dowolna. Po prostu według własnego smaku. Jeszcze muszę dosypać soli. Ostatnie mieszanie i żurek gotowy. Wyjmujemy kiełbaskę i wędzonkę z garnka. Ja jeszcze mam ugotowane jajo na twardo i możemy częstować się żurkiem. Kiełbaski i wędzonki dodajemy według własnych upodobań. I dodajemy jeszcze ugotowane jajo i nasz żurek gotowy. Zasubskrybujcie nasz kanał, dajcie łapki w górę, kliknijcie dzwoneczek, żeby być na bieżąco i napiszcie w komentarzu, czy żurek to jest wasza ulubiona zupa. Na naszym kanale znajdziecie również inne przepisy i zapraszam Was na zupę krem z zielonego groszku i zupę pieczarkową. I do zobaczenia w następnym odcinku. Pa!